Startujemy. Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej Konfederacji Wolność i Niepodległość w województwie świętokrzyskim. Ja nazywam się Dawid Kurowski i będziemy dzisiaj prezentować kandydatów z województwa świętokrzyskiego do Senatu. Jako pierwszego chciałbym przedstawić kolegę Sławomira Szarka, informatyka, radnego do Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego drugiej kadencji, sekretarza Ruchu Narodowego, a także redaktora wydawnictwa Rodzina Świętokrzyska. Kolega Sławomir Szarek startuje z okręgu osiemdziesiąt jeden, obejmującego obszar powiatów buskiego, jędrzejowskiego, kazimierskiego, koneckiego, pińczowskiego, staszowskiego i włoszczowskiego. Chciałbym teraz przekazać głos koledze Sławomirowi. Proszę.
Dziękuję za przekazanie głosu koledze Dawidowi Kurowskiemu. Na listach Konfederacji jest wielu zacnych kandydatów do Sejmu. Trudny wybór. Ja swój głos oddam na kandydata numer cztery, na Dawida Kurowskiego, inżyniera, ojca dwójki dzieci, prezesa Ruchu Narodowego w Świętokrzyskim. Myślę, że jest to dobra inwestycja dla Świętokrzyskiego. Chciałbym powitać Państwa tradycyjnym polskim pozdrowieniem Szczęść Boże. To pozdrowienie jest wyrazem mojej wiary, ale także przywiązania do katolickich wartości, które są fundamentem Europy, łacińskiej cywilizacji. Symbolem, który towarzyszy mi przez całe moje społeczne i polityczne życie, jest mieczyk Chrobrego. To oczywiste nawiązanie do narodowej demokracji, ruchu o ponad stuletniej tradycji. Roman Dmowski, Wiktor Jaroński to ikony polskiej polityki. Narodowcy w czasie drugiej wojny światowej byli mordowani przez Niemców, Rosjan, a później komunistyczną władzę. Mamy ogromny dług wdzięczności wobec żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, który nie został spłacony do dnia dzisiejszego. Gdybym mógł streścić swój program z lat działalności, ująłbym go w dwa słowa. Prawda i praca, a może ściślej prawda i ekonomia. Nie znoszę fałszu, zakłamania, manipulacji, poprawności politycznej, ale wiem, że w życiu najważniejsza, w życiu państwa najważniejsza jest gospodarka. Poparcie dla przedsiębiorczości, pracowitości, uczciwości. Bogaty Polak to bogata Polska, to Polska, która może mieć wpływ na swoich sąsiadów.
Z programu Konfederacji wybrałem jedno hasło, które chciałbym wzmocnić. Znieść V A T i akcyzę na energię i paliwa. Myślę, że to hasło spotka się z dużym odzewem wszystkich, kobiet i mężczyzn, starych i młodych, przedsiębiorców i konsumentów. Konfederacja doskonale rozumie problemy, które spotkały kobiety w ostatnim czasie. W ostatnich dwóch latach kobiety muszą walczyć w sposób, można powiedzieć, niesprawiedliwy na rynku matrymonialnym, na rynku pracy. To właśnie Konfederacja protestowała i protestuje przeciwko masowej imigracji, dostrzega te problemy i zapewniam, że Konfederacja będzie wspierać kobiety w wielu zakresach. Na marginesie powiem, że konfederaci są dobrymi mężami, kochającymi, rodzinnymi. Mam nadzieję, że moja żona to potwierdzi. Apeluję do wszystkich wyborców, aby podpisywali listy dla wszystkich komitetów wyborczych. Dominujące partie PiS, P O starają się zabetonować scenę polityczną, nie dopuścić konkurencji i na to nie możemy się zgodzić. I tutaj potrzebne jest takie zrozumienie i oddolne wsparcie wszystkich osób, wszystkich wyborców. Nie, mo- nie można dopuścić do sytuacji, że nie będzie w wyborach na kogo głosować, bo będą tylko kandydaci dwóch partii. Szanowni wyborcy, popierajcie Konfederację. Jest to nadzieja na zmianę, nadzieja na niskie podatki i na lepszą przyszłość. Dziękuję.